Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Jailbreaka. Dzisiaj wam pokażę zniszczone więzienie, bo się prawdopodobnie zbliża jakiś event. No, to drzwi się otwarły, skoro są... Okej, mniejsza to, ale jak widzicie, więzienie jest zniszczone. Czym to jest za... Co to jest za zapowiedź? Nie wiem, może jakiegoś eventu. Na pewno nowego więzienia. Na pewno będzie przebudowane więzienie, będzie nowe więzienie. A jaki to się zobaczy. Jak na razie zostało zniszczone, zaatakowane jailbreak, ale nie tylko więzienie. Co zaraz pokażę oczywiście. Ale tak, pokażę, jak tutaj wygląda. Tutaj zaraz przejdziemy, że zobaczmy na dół. Jeśli was ciekawi, co ogień bije. Ten akurat chyba nie bije. Dziwne. Tu jest tylko animacja, ale są takie ognie, które biją, to zaraz pokażę. Czy coś się tutaj na dole takiego stało? Chyba tu jest wszystko ok. No dobra, tutaj nie ma sufitu. No, ale tak poza tym to jest tutaj w miarę w podziemiach okej. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Tutaj są wenty. Tutaj da się teraz o wiele łatwiej oczywiście uciec. Jakby się chciało. Dobra. Mistrz parkura. Możecie wpisać śmiało w komentarzach mistrzu parkura. No teraz to ja jeszcze się chyba wygłupiam. A nie tylko mistrzuję. Udaję mistrza. Ale no, jak widzicie, da się tutaj teraz fajnie, łatwo uciec. Ja już nagrywałem ten odcinek i mi się wcześniej udało za pierwszym razem skoczyć, teraz nie mogę. Ale się nagrał bez głosu, ponieważ mi mikrofon postanowiło nie nagrywać. Nie wiem, z jakiego powodu się przestawiło mi w OBS-ie, że mi nie nagrywało mikrofonu ze słuchawek. I to nagrywam po prostu jeszcze raz, ale wcześniej mi się udało na ten dach skoczyć, to się na spokojnie da radę wskoczyć na ten dach. Co fragment wam z tamtego nagrania pokazuję. Jak wskoczyłem. No, ale ogólnie tak. Dobra, ucieknijmy już z tego więzienia normalnie. Ucieknijmy normalnie z więzienia.
Bo trzeba pokazać, co jest jeszcze zniszczone. No tutaj kawałek muru, jak widzicie. Ale dobra. Ale ściana się tutaj normalnie da wysadzić, jak widzicie. Ale co zostało jeszcze zniszczone w jailbreaku, bo nie tylko więzienie. Czy nie tylko więzienie będzie przebudowane lub będzie z tym związany jakiś event. Live Mistrz. Też dawno w jailbreaka nie grałem. Bo dawno nie grałem. Odkąd wbiłem 10 level. No jak widzicie, jest tutaj zniszczony i ten ogień jest ciekawy. Bije i to mocno. O, a zginąłem. Ale ten ogień, jak widzicie, mocno dość bije. Tamten coś w więzieniu był zbagowany i nie bił. Naprawdę o kurde, teraz nie mogę zrespić pojazdu. No to weźmy sobie Bentleya na bogato z minigunem. A jak widzicie, główny komisariat, no i to więzienie ucierpiało najbardziej. Da się teraz tutaj wejść bez problemu. Ale tutaj się nie da nawet zrespić. Jako policjant, no na pewno, bo raczej jakby się miał tutaj respić. Ale w sumie się to przetestujemy. Ale co ciekawe, auto się da tutaj zrespić, ale coś tutaj pcha w ścianę. Jakaś bariera. To jest tyle barier danych w te rzeczy, że to tragedia, tragedia, widzowie. To jest tyle barier danych, że sama postać jedzie. No ale dobra, ale wyjdźmy stąd. Nie ma co sensu tego. No tutaj też jest bariera, że się nie da nawet wejść, a widzicie, spycha się od razu. Jest bariera, a jak widzicie, tutaj autko jest, autko jakoś nie zostało, autko działa. Idealnie to minęło autko, autko jest sprawne, oczywiście można nim jeździć, jak widzicie. Jak to jailbreak, no. Tutaj przechylone, jubiler nie ucierpiał, nic innego nie ucierpiało oprócz tych dwóch rzeczy. No, to to, co będzie za niedługo zapewne w jailbreaku. Ale jeszcze będą nowe itemy do domku, co będzie chyba update w sobotę z tym nowym więzieniem i z komisariatem wtedy. Lub dopiero za tydzień, jak się sezon skończy, za 2 tygodnie, przepraszam. Za 2 tygodnie. Z nowym sezonem.
No, ale cóż, ale będą nowe itemki do domku. Zaprezentuję może na tym domku. Dobra, weźmy. Pyk, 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 pyk. <clears throat> Jak widzicie, tutaj tak jakoś zrobiłem sobie domek pięknie tutaj z tego sezonu nawet drzewko dałem. No, jak widzicie, jest tutaj pięknie, tutaj można podglądać, czy ktoś ci wchodzi do domu. No. Jak widzicie, są itemy do kupienia tutaj przeróżne, Fury ten, tego. Obrazy, o właśnie widzowie, obrazy, będą nowe obrazy, które widzicie na ekranie, bo są bardzo ciekawe i bardzo interesujące te obrazy. No i ogólnie będzie kilka nowych, 30 nowych itemów, oprócz tych obrazów. No i będą też nowe teksturki na autka, które oczywiście widzicie w tym momencie na ekranie. Więc ja myślę, że nie chciałem przekładać tego, dobra. Jak widzicie, tutaj ładnie jest uzbrojone, jest jakaś tam obrona domku. No i co? No i tutaj autko nasze piękne stoi. I tym pięknym akcentem kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć! Bye, do następnego odcinka, który będzie już za niedługo.